Dzień dobry, witam Was serdecznie, Janusz Dąbrowski, jak zawsze, kilka razy w tygodniu, gospodarz, współgospodarz kanału Barwy Zdrowia na YouTube, kanału poświęconego szeroko pojętej profilaktyce zdrowotnej, profilaktyce, bo to jest jedyna ścieżka do zachowania zdrowia, sprawności, wysokiej mocy układu odpornościowego. O te wszystkie trzy sprawy należy systematycznie, w miarę systematycznie dbać i tylko w przypadkach incydentalnych możemy się zwracać z pomocą, z prośbą o pomoc po prostu do medycyny, do medyków i tylko tyle. Ja ciągle powtarzam, że leki, lekarze mogą nam ratować życie, natomiast nie uratują zdrowia, dlatego że nie ze złej ich woli, z niemożności, tylko chodzi o to, że za własne zdrowie każdy z nas odpowiada. Odpowiada za to, co je, jak się zachowuje i tak dalej. I najlepszy lekarz świata i najlepsze leki nie zbawią nas od własnej czasami niefrasobliwości, tak delikatnie rzecz ujmując. Więc kochani, sprawa jest bardzo prosta. Za chwileczkę rozpoczynamy nową audycję. Ja z góry oczywiście <laughs> proszę, jeżeli będzie audycja się to podobać, o lajki, o subskrypcje, o komentowanie, o przekazywanie linków do znajomych, do bliskich, bo zawsze komuś można coś podać, coś przekazać, czegoś się nauczyć i wspólnie wszyscy razem możemy coś dobrego zrobić. Namawiam Was też do korzystania z mojej strony internetowej www.januszdabrowski.pl. Tam są u góry, jak klikniecie publikacje, to znajdziecie między innymi moje artykuły z różnych pism, między innymi kwartalnika Hipoalergiczni, ale tam są inne artykuły, które zamieszczałem w Nexusie i wielu innych jeszcze po prostu periodykach. Natomiast dzisiaj już będziemy zaczynać. Od czego zaczniemy, o czym będziemy mówić? Otóż pora zacząć mówić o roślinach jako powszechnym i najstarszym źródle pożywienia i leków. Dlatego dzisiaj nasz temat: rośliny, uniwersalne zasoby pożywienia i najstarsze źródło leków. Więc słuchajcie, pożywienie pochodzenia roślinnego pełni szczególną rolę, ponieważ zawiera związki niezbędne do życia i zachowania zdrowia i może po prostu również oddziaływać leczniczo lub niekiedy oczywiście szkodzić, powodując choroby. Zresztą niektóre leki, znaczy przepraszam, niektóre rośliny były wykorzystywane do wytwarzania różnego rodzaju trucizn, ale przecież nie o tym my w tej chwili mówimy. Ziemię zdobi, słuchajcie, ponad 450 tysięcy różnego rodzaju wyższych roślin. I tylko około 10 do 15% tego, czyli około 40, może około 50 tysięcy, zostało mniej lub bardziej dokładnie zbadanych.
Chemicznie oczywiście i farmakologicznie, czyli co zawierają i jak te substancje, czyli jakie substancje są zawarte w tych roślinach i jak te substancje działają po prostu na organizm. I tylko w tych 10-15%, czyli w tych około powiedzmy 50 tysiącach roślin, około 20 tysięcy jest uznanych w różnych krajach za lecznicze, w tym około 2000 z tych 450 tysięcy umieszczono w oficjalnych lekospisach. Są oczywiście rośliny, które mają bardzo bogatą historię terapeutyczną, na przykład aloes, o których pisali już starożytni. Aleksander Macedoński, wyprawiając się do Azji na wyprawę przeciwko królowi Dariuszowi, zdobył wyspę Sokotrę u wybrzeży Półwyspu Arabskiego, bo tam były naturalne plantacje aloesu. Po co? Aloes był potrzebny do produkcji, do wytwarzania leków i ewentualnie później do leczenia, a więc chorych żołnierzy i rannych żołnierzy. A więc po co kupować, jak można zdobyć i sprawa załatwiona. I teraz słuchajcie, powiem tak, większe takie prace analityczne rozpoczęto gdzieś tak mniej więcej w początku XIX wieku. Zaczęły się wówczas badania nad składem chemicznym roślin i wyizolowano w związku z tym około 100 tysięcy różnego rodzaju substancji z różnych związków i znaczną ich część oczywiście przebadano pod względem farmakologicznym, czyli jak oddziałują na organizm, pod względem oczywiście prozdrowotnym. A więc rośliny są najstarszym również źródłem nie tylko pożywienia, ale również po prostu leków. I ludzkość je stosuje przecież od niepamiętnych czasów, niezależnie od tego, czy wiedziała, jak to leczy, czy też nie. Po prostu tylko wiedzieli ludzie, że to coś leczy. Więc moja babcia, ja pamiętam, byłem małym berbeciem, kiedyś potłukłem sobie kolana, więc rozklepała mi liść kapusty, przyłożyła na to kolano, przewiązała lnianą szmatką i sprawa była załatwiona. Po paru dniach było wszystko w porządku, ale babcia to robiła zupełnie nielegalnie, kochani, bo dopiero około 20 lat temu naukowcy z Finlandii odkryli lecznicze właściwości kapusty. Więc wcześniej to, co robiła babcia, było nielegalne, bo ona nie wiedziała, jak kapusta działa, więc sami rozumiecie. Ale to, że starożytni Rzymianie również leczyli kapustą i gotowaną, i surową, stosowali jako leki, jako okłady i tak dalej, to nie ma nic do rzeczy. Oni też to robili, kochani, nielegalnie, bo nie było badań naukowych potwierdzających lecznicze działanie kapusty, babki, dziurawca i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wiecie, że ja jestem prześmiewcą i tutaj też prześmiewczo to po prostu traktuję. A więc ludzkość Wykorzystywała zioła od niepamiętnych czasów. Tym się zajmowały zielarki, zielarze, wiedźmy, czyli te, które wiedzą oczywiście. I tak było, tak jak wspomniałem, mniej więcej do połowy XIX wieku, kiedy to fascynacja zdobyczami analizy, syntezy chemicznej spowodowała z kolei zwrot w kierunku szerokiego stosowania leków chemicznych, syntetyków. I dzisiaj wiemy, że popełniliśmy w związku z tym ogromny, kolosalny błąd, rugując, rezygnując z leków pochodzenia roślinnego. Na szczęście w ostatnich latach obserwujemy już wzmożone zainteresowanie fitoterapią. Oczywiście nie wśród koncernów farmaceutycznych, po prostu, czyli zainteresowanie leczenia ziołami, jak i preparatami pozyskiwanymi po prostu z roślin. Ja jeszcze pamiętam czasy, 54 rocznik, kiedy w aptekach były robione leki na specjalne zamówienia lekarzy i felczerów, leki ziołowe. I sprzedawano różnego rodzaju różne maści, różne po prostu przyrządzane przy pomocy specjalnych receptur właśnie leki ziołowe. Nie było z tym problemów, a dzisiaj gotowiec, pani magister w aptece, farmaceutka jest tylko od podawania ewentualnie pewnego doradztwa i to jest wszystko. Oczywiście ja upraszczam celowo to, ale wiemy o co chodzi. I dzisiaj współczesna medycyna dość nieśmiało sięga do skarbnicy wiedzy naszych po prostu przodków. Ten renesans medycyny, tej naturalnej tak zwanej, ziołolecznictwa, no to wynika po prostu zwyczajnie z tego, że niestety jesteśmy skonfundowani, że tak powiem, z efektami czy też skutkami leczenia lekami syntetycznymi. Jeszcze raz powtarzam, leki mogą ratować życie, ale nie ratują nam po prostu zdrowia. Więc jesteśmy często rozczarowani lekami syntetycznymi i wysokimi kosztami leczenia. Dlaczego? Bo jeżeli się opracowuje jakiś lek, to się go opatentowuje, to są koszty badań i tak dalej, a później robi się narzuty, gdzie są po prostu marże kilkaset procent, kilka nawet tysięcy po prostu procent i koncerny farmaceutyczne zarabiają niebotyczne po prostu pieniądze. Więc dzisiejsza rosnąca fascynacja naturalnymi lekami roślinnymi również jest takim rodzajem, słuchajcie, symbolu, jest rodzajem symbolu po prostu rosnących takich tęsknot do naturalnego życia, do tego, żeby żyć w harmonii z naturą. Wokół nas przecież jest masa różnego rodzaju roślin przeznaczonych do zaspokajania i głodu, czyli zapotrzebowania na na składniki pokarmowe organizmu, ale też do leczenia w przypadku po prostu choroby. I ponieważ akurat rośliny zawierają ogromną ilość substancji czynnych, którym zawdzięczają swoje działanie. I każdy z Was na pewno wymieniłby całe masy różnego rodzaju, całe nazwy różnego rodzaju roślin, które do tej pory wielu z Was być może wykorzystuje w swoich domach do wspomagania organizmu, do leczenia w przypadku jakichś infekcji i tak dalej. Trzeba tutaj powiedzieć, że zawartość związków bioaktywnych w surowcach pochodzenia naturalnego, roślinnego jest uzależniona od ich gatunku, odmiany, warunków uprawy, a także od strefy klimatycznej, w której po prostu rosły. I większość surowców jest po prostu spożywana po przetworzeniu, co niewątpliwie wpływa na zawartość i przyswajalność i aktywność tych składników. Czyli znajduję, zjadam od razu i sprawa jest załatwiona. I tutaj jest bardzo ważna tak zwana biowitalność, będziemy o tym mówić, o tej biowitalności, to jest mierzalne w ogóle. I substancje, znaczy rośliny zawierają również tak zwane substancje nieodżywcze, naturalne substancje nieodżywcze NSN. I bardzo ważne ze względu na samo działanie, na modyfikację tych podstawowych składników. I te występujące w roślinach złożone kompleksy bioaktywnych substancji mogą się wzajemnie wzmacniać lub ewentualnie osłabiać swoje działanie. I to zjawisko jest wykorzystywane w tak zwanym wielokierunkowym działaniu leczniczym, a więc chodzi o to, żeby poszczególne substancje zawarte w roślinach wzmacniały swoje działanie, bo na przykład efekt działania kilku roślin lub wielu składników w jednej roślinie potęguje to działanie, czyli mamy do czynienia po prostu synergizmem. I z punktu widzenia z kolei na przykład prastarych medycyn, czy to jest medycyna chińska, czy tybetańska, czy hinduska ajurweda, czy medycyna koreańska, czy medycyny ludów Syberii i tak dalej, to z punktu widzenia tych wszystkich, powiedzmy, terapii starych, prastarych, badanie naukowe mające na celu znalezienie jednej jakiejś szczególnej substancji leczniczej, syntetycznej, no to jest jedna wielka pomyłka, ja to nazywam jedną wielką bzdurą. Wielokrotnie czytam różne opracowania, pojawiają się w mass mediach, że już nareszcie naukowcy wynaleźli jakiś lek na raka, już będzie to załatwione. Ja mówię, ludzie, po prostu jest to żałosne, jest to jedna wielka bzdura, jest to jedno wielkie kłamstwo. Nie było, nie ma i nie będzie żadnej cudownej pigułki na raka. Tak samo jak nie rozwiąże nam naszych problemów zdrowotnych, nie rozwiążą sztuczne biodra, sztuczne kolana, Sztuczne serca wszczepiane. Łatwiej skonstruować sztuczne serce albo dokonywać przeszczepów, niż nauczyć ludzi prawidłowego życia, prawidłowego odżywiania się, prawidłowej dbałości o swoje własne zdrowie. I to, co się robi, to jest wszystko, chodzi po prostu o pieniądze. Bo konstrukcja sztucznego serca, sztucznych płuc, sztucznych macic, na pewno słyszeliście już o tym, przecież to jest jakieś horrendum. Na to się wydaje ogromne pieniądze, zamiast nauczyć ludzi dbać o siebie, jak prawidłowo dbać. Nie byłoby nowotworów, chociaż nowotwory zdarzały się oczywiście za starożytności i tu się w związku z tym traktuje to jako argument. A starożytni Rzymianie też umierali na nowotwory. Tylko pytanie, czy były takie pandemie nowotworów, gdzie w Polsce dzisiaj zachorowuje rok rocznie cała masa ludzi, prawie 200 tysięcy ludzi, a tendencja jest rosnąca, że bo do mniej więcej 2030-2035 roku ma zachorowywać rocznie ponad 300 tysięcy ludzi. I z tego połowa umiera w przeciągu roku od chwili zdiagnozowania. I żadne metody typu wytnij, otruj, spal nie są zwyczajnie po prostu skuteczne. Ale kochani, no tak się trochę rozpędzam, zawsze trochę emocje targają człowiekiem, więc trzeba tutaj zrozumieć jedną rzecz, że my jako ludzie jesteśmy jednością. To jest ciało fizyczne, to jest umysł, to jest duch. A więc wszystkie te czynniki, a więc psychofizyczne czynniki, związek psyche i somy, tu się trzeba wszystko połączyć i w związku z tym tych medycyn wschodu na przykład nie interesuje tylko leczenie jednego kolana. Byłem kiedyś na wykładzie doktora Zygmunta, doktora nauk medycznych Zygmunta Filipowicza, cudowna, wspaniała postać, który mówi, słuchajcie, myśmy podzielili jako ludzie Zachodu człowieka na poszczególne organy i leczymy te poszczególne organy. W związku z tym są ścisłe specjalizacje. On oczywiście przesadza, ale mówi tak, specjalista od prawego kolana nie dogada się ze specjalistą od lewego kolana. Specjalista od migdałków nie ma pojęcia, jak działa cały po prostu organizm, jakie poszczególne elementy mają wpływ. Jeżeli boli mnie głowa, to ktoś podaje mu weź tabletkę od bólu głowy, czyli coś trzeba zadziałać na głowę. A dlaczego nie na wątrobę, dlaczego nie na żołądek, dlaczego nie na jelita? A więc sęk w tym, żebyśmy zupełnie inaczej podeszli do sprawy zdrowia. A więc nie chodzi o stosowanie pojedynczych składników, dlatego że to nic nie da. I tak samo słuchajcie, jeżeli chodzi o suplementację, ja od lat siedzę, że tak powiem, siedzę w tych wszystkich tematach i kiedy wiele lat temu, jak zaczynałem, powiedzmy, to moją przygodę, no to ja rozumiałem, że warto suplementy brać, ale z czasem doszedłem do wniosku, no dobrze, ale no dobrze, warto wziąć witaminę taką, siaką, owaką, czy jakiś taki suplement inny, który coś tam ma zrobić. Ale po wielu latach doszedłem też do wniosku, że Tu potrzebna jest kompleksowa suplementacja, bo co z tego, że wezmę witaminę B12, witaminę D3 razem z rodzajem witaminy K i tak dalej, to jeszcze jest mało. Ale czy to się będzie wchłaniać? A jakie są warunki wchłanialności? I teraz co się okazuje? Jak na przykład jesteś zatruty, się nie odkwasisz, to nie będzie ci prawidłowo pracować trzustka, która bierze udział po prostu w trawieniu. Jak nie zrewitalizujesz jelita, to nawet jeżeli coś strawisz, to nie będzie prawidłowego przyswajania. Z drugiej strony, jeżeli masz problemy z układem krwionośnym, który jest zagrożony miażdżycą, złogami miażdżycowymi, to przecież krew z ledwością będzie się przeciskać przez te naczynka, a krew roznosi składniki pokarmowe i tlen, więc jak ta krew ma zaopatrywać komórki, tkanki, te wszystkie produkty? I to jest, słuchajcie, jeden potężny związek. Jeżeli, powiedzmy, moja psychika siada, bo jestem już zatruty, cały układ nerwowy jest zatruty toksynami, to jak ja mam funkcjonować, jeżeli podaję komuś jakieś doskonałe rozwiązania, to mówię, ja to już nie wierzę. I takie tego typu historie. Więc wracam do tej medycyny wschodu. Więc filozofia medycyny na przykład wschodniej polega na szukaniu matki danej choroby, czyli jej przyczyny, a ta znajduje się czasami w zupełnie innym miejscu organizmu niż nam się wydaje. A więc jeżeli mamy, mówię, głowa boli, to znaczy niekoniecznie problem jest w głowie, problem może być zupełnie gdzie indziej. Dlatego też kompleksowe składniki ekstraktów roślinnych działają znacznie szerzej i bardziej skutecznie i kompleksowo na cały organizm niż pojedyncza tylko po prostu substancja. A więc i ustrój wchłania je znacznie lepiej niż syntetyk, dlatego że to jest coś kompatybilnego z naszym ustrojem, a nie syntetyk, który jest dla nas takim rodzajem eubiotyku, czyli przepraszam, ksenobiotyku, czyli substancji obcej, która powstała w drodze syntez po prostu chemicznych. I tutaj jest teraz coraz więcej ludzi uświadamia sobie, że współczesna, tak silnie wyspecjalizowana medycyna, akceptując jednostronnie osiągnięcia nauki, techniki, tych wszystkich nauk, po prostu i stosując wyłącznie leki farmaceutyczne, pojedyncze jakieś składniki, znalazła się w zaułku bez wyjścia dosłownie. I z tym jest po prostu problem. W sytuacji znalazła się po prostu błędnego koła. To jest tak jak wąż, który zjada własny ogon, ponieważ z jednej strony ta medycyna niweluje objawy chorób, albo z kolei je wywołuje, na przykład poprzez działanie uboczne leków. I weźmy pod uwagę emerytów, rencistów.
W tym woreczku foliowym coraz więcej leków jest i coraz bardziej ci renciści, emeryci są schorowani. A tymczasem, jeżeli mamy rośliny, to przecież różne rodzaje błonnika, czynniki tak zwane sekundarne, czyli tak zwane fitoskładniki, dają fundamentalną moc i ochronę przed zagrożeniami ze strony skażonego środowiska. Spełniają swoją doskonale rolę nie tylko przy otruwaniu organizmu z toksyn, ale łagodzą uboczne skutki działania antybiotyków, oczyszczają z nikotyny, kofeiny, konserwantów, ułatwiają rozpuszczanie tłuszczów, pozwalając na lepsze wchłanianie wartościowych składników odżywczych, a to prowadzi do na przykład kontroli masy ciała, regulacji poziomu cukru, regulacji poszczególnych frakcji cholesterolu i tak dalej, i tak dalej. Na przykład bioflawonoidy, w które są zwłaszcza bogate rośliny jagodowe, a więc czarna porzeczka, czerwona porzeczka, wiśnie, czarne jagody, jagoda kaukaska, borówka amerykańska i maliny, zwłaszcza dziko rosnące, na przykład ograniczają zakrzepy krwi, przyczyniając się do ochrony przed udarami mózgu, przed chorobami układu krwionośnego, a dzisiaj przecież choroby układu krążenia to jest pierwsza główna przyczyna przedwczesnych śmierci w Polsce. Ponad 140 tysięcy ludzi umiera z powodu chorób układu krążenia, zawału, udary itd., itd. Bioflawonoidy też ograniczają na przykład utlenianie LDL cholesterolu, czyli działanie wolnych rodników na LDL cholesterol, w wyniku czego obniża się na przykład niebezpieczeństwo powstawania miażdżycy naczyń krwionośnych. Dalej, bioflawonoidy, czyli liczne polifenole, należą także do nielicznych substancji, które wiążą toksyczne pierwiastki, tak jak na przykład miedź, ołów, ale uwaga, jeżeli mówię miedź, to ja mówię o pewnych związkach miedzi, bo jest na przykład taka substancja jak na przykład glukonian miedzi, który wspaniale działa na organizm, a zwłaszcza na przykład na cerę. A więc tutaj generalnie bioflawonoidy na przykład wspomagają budowanie odporności organizmu, współpracują z witaminami, ułatwiając ich wchłanianie, a więc nasze to menu, nasze pożywienie, cały jadłospis powinien uwzględniać takie pokarmy, które będą obfitowały na przykład w gumy, śluzy. Gumy to jest rodzaj błonnika, różne rodzaje inne błonnika, różne rodzaje pektyn, laktobakterie z rodzaju na przykład Lactobacillus bifidus czy Lactobacillus acidophilus, kompleksy enzymów pochodzenia po prostu roślinnego, co oczywiste, beta-karoten, likopen, OPC, czyli tak zwane oligoproantocyjanidyny, naturalne witaminy, naturalne minerały itd., itd. Więc składniki takie znajdujemy po pierwsze albo w roślinach, takich jak owies, groch, jabłka, ryż, owoce cytrusowe, kalafiory, brokuły, Cytryna, wróć, przepraszam, zakałapuczkałem się, cebula, dalej dynia, marchew, czarna porzeczka, czarna jagoda, karczochy, topinambur, szparagi, pomidory, pomidory bogate w likopen, tylko pytanie, jakie pomidory z hipermarketu, papryka i wielu jeszcze innych warzywach, owocach, zbożach, ale także w naturalnych suplementach diety, które w dodatku wieloskładnikowych, które są po prostu produkowane z tych właśnie roślin, ale więc robi się z nich koncentraty, a więc wystarczy jedna często łyżka, niewielka ilość i to odpowiada na przykład kilogramowi czy półtora kilogramowi jakichś po prostu roślin. Więc odżywianie organizmu w oparciu o takie składniki roślinne, czy też suplementy diety zawierające takie składniki, pozwala na osiągnięcie całego szeregu korzyści. I to w sposób bezpieczny, absolutnie bezpieczny, korzyści oczywiście prozdrowotnych, o czym ja właśnie piszę w tych swoich moich książkach, zwłaszcza naturalne składniki w suplementach diety, witaminy, minerały i lecznicza moc roślin. Książka o działaniu bioflawonoidów. Więc można skutecznie, bezpiecznie, przede wszystkim i dość relatywnie szybko pozbyć się nieraz różnego rodzaju problemów zdrowotnych, tylko trzeba po prostu wiedzieć jak i dać się po prostu pokierować ewentualnie, bo nie każdy akurat ma tą wiedzę taką skierowaną dokładnie w daną stronę i tak dalej. I na tej bazie zostały zbudowane nawet specjalne programy prozdrowotne i akurat pracuję na takim programie, takim kompleksowym programie zdrowia, gdzie zajmujemy się dosłownie całym organizmem. A więc są suplementy, które działają na cały organizm wielopoziomowo, kompleksowo. No cóż, i co jeszcze można tutaj powiedzieć? I trzeba tutaj od razu powiedzieć też o jeszcze jednym aspekcie, dlatego że pokarmy roślinne, jak i naturalne suplementy diety pochodzenia roślinnego, to nie tylko podstawa zdrowia. Znaczy, to jest w ogóle podstawa zdrowia, tylko one się charakteryzują jeszcze czymś. Po prostu niezależnie od typowych zalet, te pokarmy dają nam coś jeszcze, swoją specyficzną energetykę, dają biowitalność, a o tym już opowiemy sobie w następnym odcinku. Dzisiaj już bardzo Wam dziękuję za obecność i za wysłuchanie, znowu za obejrzenie. Powtórzę jak zwykle prośbę z początku naszej audycji, jeżeli się audycja spodobała, jeżeli uznacie, że odnieśliście korzyści, jesteście zadowoleni, to po prostu lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, przesyłajcie link do swoich znajomych, bliskich, do tych wszystkich, których uznacie, że powinni to otrzymać. Na teraz Wam serdecznie dziękuję i do następnego po prostu spotkania. Życzę jak zwykle wszystkiego dobrego. No i cóż, papatki, najlepszości, pa.